Siema, siema, tutaj Ksawikord i dzisiaj kolejny odcinek z Robloxa i dzisiaj odcinek z Pet Simulator X. Mam taki po prostu dziś odcinek, taki, że po prostu sobie coś porobimy. Mm, pozbieram sobie tutaj. No więc no, taki normalny odcinek dzisiaj. Chyba nikt nie będzie nic robił. No więc chyba może porozdawam moje pety, których mam dosyć dużo. Hmm. No więc no. No więc mam dużo petów, no i te rzeczy. No i ten. No i dzisiaj po prostu sobie pogadam. Ktoś podszedł. Te peta, bo... Hmm, no prosi o peta, no okej. Okej. Okej, dam mu jakiegoś peta. Hmm, jakiego by mu tu petę dał? Dam mu te pety, a co tam mi... <coughs> Przepraszam, że kaszlę, ale no. <coughs> Teraz tak mam, dam mu jeszcze. Tak z dziesięć tysięcy. Oj, da mi takiego dobrego peta, no nie no. <coughs> Dobra, dam mu to. Okej. Okay. Pomogę mu to przejść. <coughs> Ciekawe jak to szybko przejdzie, będę za nim chodził. Zobaczymy, czy odda, czy nie te pety. <coughs> No więc zobaczymy. Wow, napisał. <coughs> Okej, napisał. To jest polski. Oj, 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 lagi mam jak otwieram. Dobra. No to teraz wejdę do V I P a po diament. Hmm, ciekawe, czy przejdę tam do kolejnych map. Ja tam tego czekałem, więc dzisiaj to sprawdzę. I mam cztery te mojej dragony w ogóle. Nie zauważyłem tego. <coughs> Oj, oj, proszę. No, mam cztery samuraj dragony, o kurde. Dosyć dużo. I robię indy. O, te, Traveling Merchant. Hmm. Dobra, kupiłem.
<coughs> Dobra, nie kupię żadnego, bo nie wiem. Hmm. Co tu można kupić? Nic. W następnym odcinku będę robił to cały ten. O, już przechodzi, widzę chyba. Chyba, chyba muszę coś zacząć. Dobra, na koniec odcinka to za jakieś pięć dziesięć minut przyjdę, jak będzie. Gdzie, no to zobaczę, za pięć dziesięć minut tu przyjdę. W tym czasie <coughs> pójdę na Heaven Gate. Chwilę pozbieram. Więc dla mnie to kilka minut i pozbieram trochę pieniądze. Kupię jedno pok... Albo, albo zrobię jakiś opening mały. Albo mam lepszy pomysł. Wydropię stare legendy. No dobra. Chyba widzę, że tam już poleciał do mocno do przodu. Nie, on jest zbyt daleko już chyba. On jest chyba już na Fantasy World. No, on jest dalej niż Fantasy World. Tak, jak widzicie. On będzie tak leci, że klika tak, tak. No dobra, chyba już rozwalił skrzynkę. Dobra, skrzynka rozwalona. Gdzie on poszedł? Hmm. Chyba już poszedł go. O, dobra. E, ja chyba jest na spawnie. Chyba na spawnie jest, jak myślę. Tak, jest na spawnie. O, jest tu. Chyba je, leci już. Chyba, chyba już idzie ten. Teraz. To jest najlepsze. No, dobra, zobaczmy, jak przejdzie grę. Nie, czy on nie wie, jak kliknąć? Nie, nie, nie. Nie, na razie nie. Na razie nie daję pokazać.
Gdzie on już idzie? Ła, on już tu idzie nawet. On już to przechodzi w sekundę. Okej. Okay. Jeju, on już gdzieś dalej. On tam już jest. Ciekawe, czy odda te pety faktycznie, czy też nie. <laughs> Hmm. Ciekawe. Okej. Tutaj zobaczcie questy, porobię się, znaczy achievementy. Okej. No. Dobra, ja sobie tak będę tylko mi zbierał. Ciekawe, czy on idzie. Poczekam na niego. Czemu to może nie wie, co to jest nawet. To on że chyba już się zrozumiał. Tak, dobra. Ten. No dobra, to no, idziemy na Fantasy World. Ciekawe, ile to zatrwa.
Dobra, ja jeszcze zrobię przy okazji rainbow jakiegoś, jak mam. Ojojoj, mogę zrobić dużo rainbow. Hmm. Nie, on tego nie, nie może. Hmm, boję się o to ryzykować, że nie wyjdzie. Tylko, bo ja nawet... Okej. On chyba już na kontroli. Coś pisze. Dawaj. Ja zdejmę pety i pójdę. I co powie, jak będę miał meeting, tak? Dobra, kolega. Nie no, ja, <clears throat> ja żartuję. Ja tam nie idę. Gdzie on jest? Muszę go znaleźć. Um, dobra, zobaczę. <clears throat> Ojej. O, tu już jest. <clears throat> O. O kurde, dobra. Dobra, mam nadzieję, że przejdę tego już niedługo, bo już tak przez jedenaście minut tak chodzi. Trochę długo już tą grę przechodzi, ale poczekam do końca. Aha. Um, Samurai Dragon. Ja mam legend tutaj. Dobra.
Aha, dobra, jakby ten. Dobra, i chodź, chodź na fantazję. Dobra, ja będę tak pomagał trochę w tym. <coughs> Przepraszam za ten kasel. Ale no. Dobra, ja się tak, no. No, mam nadzieję, że on dojdzie. Jakoś chyba podzielę to na dwie części. Albo że pomogę, przejdziemy to, przejdę tą grę i z cięciem długim. Ojej, oj. Ile tych legend mam już? Nie mam dużo, ale ja bym sobie polował na mityka w tych słabszych jajkach. No w tym na pewno bym dał radę może. Albo w tym. Po co on otwiera jajko? Aha. Może dam mu. Nie, dobra, da radę już. Dobra, pokażę wam, jak się tutaj robi to. Jak się to robi. Dobra, tam coś robi. Dobra, teraz będzie takie cięcie, aż przejdzie do jakiegoś tam portalu, więc widzimy się zaraz. Dobra, wróciliśmy po małej, w sumie ja wróciłem po małej przerwie, już zeszliśmy na tutaj tą mapę. Tutaj jest Pet Sim X dwa, no bo to prawda. Może nagram z Pet Simulator dwa, a nie z X tylko. I z jedynki też. To tak trochę będzie trwać. Oj, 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 tak szybko nie uwolnimy. Niestety. To tak szybko nie da trwa jak tamtą. Okej. Ja będę... Dobra, tutaj będę tak robić. Powiem tak, już mam dwa miliony, okej. No to Fantasy World to ja rozumiem tak grać.
Dobra, chyba jest już na Hell Island, tak? Tak, już on tu jest. <coughs> Przepraszam za taki kaszel, ale no wiecie, jak to jest. Często. Wracę do nie. O nie, bo on tam utknął. I na kolejny ten. Jakoś chyba będę co teraz robił ten. No, bo w sobotę ponoć update ma być. I przepraszam, że tak długo nie będzie, nie było filmów, ale będą, będą raczej w weekendy, ale dzisiaj możliwe, że będzie jeszcze jeden film. Okej. Już, tak, już idzie na... <coughs> Już? Serio? Tak szybko? To on jest na przedostatni odkrył. Dobra, tylko mam niższy tą. Jutro na opening robię coś dziwnego, bo zbieram jakiś, postaram się zbierać full fantasy coinów i robię opening. <coughs> Jutro. Bo jak najwięcej pozbieram i robimy po opening. On coś pisze chyba do mnie. Nie. Oj. <coughs> Ojej. Czas co chwilę kaszle praktycznie. Ale to nieważne. Ważny jest odcinek. On chyba już zaraz przejdzie do tego. Ja już to wiem, że on już przechodzi do ostatniej mapy. Myślałem, że już przeszedł. Jak on przejdzie, to znaczy, że przeszedł grę. Ale pety można zostawić, tak na pamiątkę. Dostanie jeszcze jednego peta, taką niespodziankę mu zrobię. Dam mu, mu tutaj mm, tego na jej górze i tylko pamiątkę. Dobra, wyślę mu trade'a, pewnie się zdziwi. O, już ma.
Tak za darmo. W domu. Dobra, i teraz niszczymy tą skrzynkę i koniec odcinka. <coughs> Oj, oj, oj. Piszę trade. Ale ja nie daję, ja daję. Ja, ja, ja powiem na końcu odcinka, o co chodziło. Dobra. Dobra, no to w sumie to by był już na koniec dzisiejszego odcinka. Dzisiaj był ze mną mój... Dobra, no to to byłby już koniec nie dzisiejszego odcinka. Do kolejnego odcinka. Albo jak się zniszczy. Dobra, chwilę poczekam. Jeszcze, jak się zniszczy, to powiem. <coughs> Dobra, no to to byłby już na koniec dzisiejszego odcinka. Do kolejnego odcinka i, i cześć. Dzisiaj był ze mną mój kolega tak naprawdę i po prostu mieliśmy taki pomysł. No i, no i tak nam wyszedł. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Do kolejnego odcinka i pa pa!